Zapłacicie za ten samochód 1 700 000. Cześć, z tej strony Marcin z OTOMOTO TV. Witam Was w kolejnym odcinku Ekstra, w którym Wy zadajecie pytania, a ja na nie odpowiadam. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, lajkować i komentować ten film. I zaczynamy. Dzisiaj bohaterem odcinka jest Dacia Lodgy. Zaczynamy. A zatem lecimy z Waszymi pytaniami z karty społeczności na naszym YouTubie, dlatego warto subskrybować oraz obserwować, zaglądać do tej karty, bo tam co jakiś czas pojawia się zdjęcie, no i Wasze pytania. Lecimy. Czy może się coś podobać w tym aucie? Cokolwiek? Zgłaszam sprzeciw. To jest pytanie sugerujące, Wysoki Sądzie. A tak serio, to jest parę elementów, które nie wyglądają na totalnie budżetowe i nad nim jakiś projektant musiał faktycznie przysiedzieć, a księgowość albo przeoczyła, albo po prostu mogła sobie pozwolić na to. Poza tym, o, na przykład fajny jest teleskop od maski. Pewnie jednej droższej marce czegoś takiego nie ma. O, może tu nie patrz. O, ale teleskop super. Ile worków cementu wejdzie, zanim auto się położy? Możesz zawinąć w worki na śmieci, żeby nie ubrudzić. No dziękuję Ci za dbałość o to auto. Już sprawdzamy. Test obciążenia. Samochód jest pusty. Zmierzę teraz odległość w jednym miejscu, zapakuję i sprawdzę jeszcze raz ten wymiar. W tym miejscu mamy 30 cm. Czas pakować. Zapakowałem właśnie 12 worków piasku. Każdy ma 25 kg, także tu będzie napisane, ile to w sumie jest. I teraz czas na pomiar powtórny. Uwaga. No. 23,5. Rzetelne matematyczne testy tylko tutaj, tylko z Marcinem. Dlaczego tym samochodem dojadę tą samą drogą nad Polskie Morze jak najnowszym Audi,
Dlaczego części zamienne są dużo tańsze niż do wyżej wspomnianego auta? Dacia nie zawsze znaczy gówno, biorąc pod uwagę A. Ilość miejsca w środku, B. Tanie przemieszczanie od punktu A do punktu B, C. Zasobność portfela dużej polskiej rodziny.
która nie ma w zwyczaju wyciskać ostatnich łez zazdrości sąsiadowi? Bardzo podoba mi się Twoja dbałość o sąsiadów. W końcu, kto Ci w razie potrzeby poda szklankę cukru? Albo kto będzie darł mordę, kiedy Polacy stracą bramkę podczas jakichś ważnych mistrzostw w piłkę nożną? No właśnie, kto? A tak poza tym, ciekawe spojrzenie na ten temat. Widzę, że sporo łapek w górę, więc część ludzi podziela Twoje zdanie. Nawiasem mówiąc, we Francji i ogólnie na rynkach zachodnich Dacia sprzedaje się bardzo dobrze. A przecież to rynki wysoko rozwinięte. Tam jest po prostu tak, że samochód niekoniecznie już tak bardzo świadczy o statusie społecznym. Dlaczego w razie kolizji czołowej przetrwa tylko pies w bagażniku? Może zapytajmy samego zainteresowanego, a właściwie zainteresowaną. Hej!
No tak, powiedz, dobrze, wszystko dobrze, nie? No. Ale kochani, tak serio mówiąc, to zawsze zadbajcie o bezpieczeństwo swojego pieska i przewoźcie go dobrze. My jesteśmy akurat pod domem i nie ruszyliśmy się nawet o metr, nie? No tak, tak. Dbajcie o swoje zwierzaki. A tak w ogóle Dacia Lodgy zdobyła w testach NCAP tylko 3 gwiazdki, co niezbyt dobrze świadczy i w ogóle większość modeli tej marki ma podobne wyniki w tych testach bezpieczeństwa. Jak z wykończeniem materiałów w środku, a czy jest jakaś wersja bogato wyposażona i ile by taka kosztowała? Ile by kosztowała najbogatsza wersja? Mam nadzieję, że jesteście gotowi na tą informację. Siedzicie? No więc jeśli weźmiecie sobie wszystkie dodatkowe opcje, wybierzecie najbogatszą wersję, czyli SL techroad, to zapłacicie za ten samochód 1 700 000 jenów japońskich. Jak działa, wygląda komputer pokładowy? Ile ma funkcji? Wiele osób bardzo na ten się skarży. Pozdrowionka, pozdrowionka dla Ciebie, Max, też. Komputer pokładowy, jeśli mówimy o tym tutaj przy zegarach, takim bursztynowym, to wygląda jak z lat 90. czy nawet 80. Działa sprawnie, obsługujemy go przyciskiem z manetki wycieraczek i wskazuje kilka podstawowych informacji, ale nie ma tutaj nawet na zegarach wskaźnika temperatury cieczy chłodzącej. Pewnie masz na myśli multimedia, bo to może przysparzać więcej problemów. Multimedia z logiem LG, które trochę się przycinają, nawigacja trochę się zacina i tak jak słuchamy muzyki przez Bluetooth, to też pewne sytuacje dziwne się dzieją, tak co 30-40 sekund jakieś takie zawieszenie, delikatne, minimalne, ale jest. Ale poza tym opcje w Dacii są bardzo tanie i mniej boli, jeżeli tam się przycina delikatnie nawigacja, jak zapłaciliśmy za nią 950 zł, a nie 6000. Dlaczego to takie gówno?
Śmieszek.
Odpowiadając na pytanie, posiadam taką z silnikiem 1.6 84 konie mechaniczne i z dynamiką to jest słabo. W 7 osób jest ciężko, ale się toczy. Bardzo Ci dziękuję, Mateusz, za tę opinię. I przy tej okazji chciałbym Was wszystkich zaprosić na naszą facebookową grupę Funkiel Nówka Grupa, która się nazywa Funkiel Grupa. Grupa wsparcia w zakupie i eksploatacji auta. Założyliśmy ją dlatego, że mamy tutaj wiele wspaniałych specjalistów, którzy mają naprawdę ciekawą wiedzę, albo użytkowników, którzy chętni są podzielić się swoją wiedzą. Tam w tamtej grupie będzie można się tą wiedzą dzielić, a ludzie będą mogli z niej korzystać. Będziemy mogli też sobie tam porozmawiać, także zapraszam Ciebie, Mateusz, i wszystkich naszych widzów do grupy Funkiel Grupa na Facebooku. Link w opisie. Czy na przednim siedzeniu pasażera są isofiksy? Nie. Czy faktycznie da radę zmieścić 3 zabudowane foteliki w drugim rzędzie? Sprawdźmy. Czy 3 foteliki? No i proszę bardzo. 3 zabudowane foteliki bez problemu udało nam się tutaj włożyć.
Czy są nawiechy klimatyzacji z tyłu auta? Marzenie. Czy daczka zapakowana kompletem pasażerów w ogóle jedzie? W ogóle jedzie. Kto stoi za kamerą? Ile osób liczy ekipa nagrywająca? No muszę przyznać, że sprytna próba, panie Pawiola. Jest pan z nami od samego początku, widzę po komentarzach, ale jeszcze teraz tego nie zdradzimy. No wiecie, że vloga nagrywam sam ze sobą, dlatego wygląda jak wygląda. A ile liczy nasza ekipa? Może powiemy to w jakimś osobnym filmie, na przykład z okazji 100 tysięcy subskrybentów, jak nam się uda do tego dobić. Także dobijajcie! Kto to kupi? No i tutaj się można zdziwić, bo Dacia zawsze zaskakuje wynikami sprzedażowymi. Ja myślę, że to auto to jest idealne wozidło dla jakiejś dużej rodziny albo takiej ekipy, tak jak nasza, czyli filmowej, gdzie musimy zabrać trochę ludzi, trochę sprzętu, ekipy budowlanej, ogólnie ludzi, którzy muszą ze sobą wozić jakieś narzędzia pracy. Ale jest też taka zaleta, że niewiele osób chce ją ukraść. W zeszłym roku według statystyk policyjnych skradziono w Polsce 3 egzemplarze. W skali od Opla do Mercedesa jak... Ej, zaraz, przecież to pytanie już było parę razy. Jak bardzo chcecie, to może wprowadzimy w ogóle taki parametr oceny. Od Opla do Mercedesa. Czy są w ogóle jakieś miękkie materiały? Tak, fotele są miękkie. <laughs> Czy deska jest bardziej plastikowa niż typowa Karyna?
Śmieszek.
Czy materiały wykończeniowe są naprawdę tak kiepskiej jakości, jak wygłuszenie wnętrza, ile to pali? To wszystko w pełnym odcinku, link w opisie albo w karcie. Zapraszam, jeśli jeszcze nie widzieliście. Dlaczego to takie gówno? Sorry, że nie mogłem tak grzecznie, ale innego słowa się nie da użyć. Nie no, jak napisałeś sorry, to wszystko w porządku, no. Napisałeś, że gówno, napisałeś, że sorry, więc pewnie to nie urazi niczyich uczuć i nie, okej, no napisałeś sorry, to naprawdę wszystko w porządku. To między nami spoko. No. Jakie gówno. To nie jest gówno. Ale gra aktorska. Dlaczego Toyoty Yaris to takie graty i tylko kobiety się nimi wleką po mieście? Oj, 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 oj. Ktoś chyba sobie wlał tutaj za dużo amolu do zimowej rozgrzewającej herbatki? Kompletnie nie na temat. Dwa podobne pytania. Czy większe dzieci wstydzą się tym jeździć z rodzicami? Czy radio podgłoszone na maksa zagłuszy wszystkie kłócące się dzieci w środku? Mam jedno rozwiązanie. Nie zabierać dzieci ze sobą. Nie no, dobra, dobra. To był żart, żeby za chwilę ktoś nie pomyślał, że jestem wrogiem dzieci. Ale tak serio, większe dzieci generalnie w którymś wieku i tak uważają za obciach po prostu wyjeżdżanie albo przebywanie z rodzicami. Myślę, że auto wtedy schodzi na drugi plan. Czy radio podgłoszone na maksa zagłuszy wszystkie kłócące się dzieci? Mam takiego kolegę, który wracając z wakacji słuchał sobie na słuchawkach nausznych audiobooków. Więc ten system multimedialny może w tym pomóc. Ile jest na niej kropli deszczu? No nie! Teraz będę miał cały dzień tą piosenkę w głowie. Kroplą deszczu namaluję.
Dzięki, naprawdę. Dlaczego nie ma felg aluminiowych? A po co? Aluminiumem? Po co to komu? Żeby ktoś ukradł albo coś? Ile poduszek powietrznych może mieć maksymalnie ten samochód? Zdaje się, że 4. Sporo tych pytań, ale dlaczego od bagażnika boczne okna są wychylane? I jak będzie z miejscem dla pasażerów? Czy jest trzeci rząd siedzeń? Tak w ogóle te miejsca z tyłu to jest całkiem duże zaskoczenie dla mnie, bo zazwyczaj nie da się w ogóle tutaj siedzieć. A tu jest całkiem wygodnie, zobaczcie. Nad głową mam jeszcze nawet trochę zapasu. Zresztą na kolana podobnie. Dlaczego szyby są uchylane? No fajnie, że w ogóle są uchylane, bo w większości aut w trzecim rzędzie siedzeń nie ma takiej możliwości, a jeśli pytasz o to, czy nie są opuszczane, to po prostu nie było miejsca, gdzie żeby ta szyba się schowała, bo zaraz tam przecież są koła już. Czy można z tego zrobić sypialnię? Mam na myśli to, czy można rozłożyć siedzenia i zrobić z tego małego kampera bez kuchni i łazienki, można coś na mieście kupić. Sprawdzimy teraz, czy to auto nadaje się na karawan, na kamper i czy można rozłożyć w bagażniku materac. Zaczynajmy. Najpierw wyciągamy trzeci rząd siedzeń. Następnie składamy drugi rząd siedzeń. Co ważne, wszystko robi się super łatwo i super szybko. Teraz czas na materac. Możesz, jeżeli masz taką możliwość, sprawdzić jak z dynamiką, kiedy na pokładzie mamy 5-7 osób. Nie mam 7 osób, ale zasymuluję ten test. O, a tak to wygląda z bliska. Swoją drogą, Dacia to mogłoby być całkiem niezłe wozidło dla ekip budowlanych. Niestety nie sprawdzę wyniku do 100 km na godzinę, mam możliwość tylko sprawdzić do 90, ale i tak będzie jakaś informacja. Próba pierwsza na pusto, bez obciążenia. I jest 90. Nie wiem, czy to widzicie, spróbujemy to zbliżyć. Wynik 14,7 sekundy. Zrobię jeszcze dla pewności drugą próbę, bo na początku straciłem trochę trakcję. Próba numer 2 bez obciążenia.
I mamy to. 14,2 sekundy. Ok, czas na próbę z obciążeniem. Wykorzystaliśmy worki z poprzedniego testu. Tam jest 12 worków po 25 kg, co sugeruje nam 4 osoby, średnio po 75 kg, czyli nawet jeszcze nie pełen samochód, ale no wybaczcie, nikt normalny o tej godzinie nie chciał uczestniczyć w naszych filmach. Ludzie pracują albo chodzą do szkoły. Uwaga, uwaga, czas start. I mamy to. Wynik równe 18 sekund od 0 do 90 km na godzinę. Zobaczmy, czy tym razem pójdzie lepiej. I ruszamy. Wynik troszeczkę lepszy, 17,6, ale wpływ obciążenia jest bardzo duży. Czy schowek jest podświetlany? Marzenie. Pytanie o trwałość tapicerki i gąbek. Czy są miękkie, czy twardsze i trwałe? Jak głośno jest od silnika, jak wiele dźwięków przenika z otoczenia? Czy autem nie buja i czy zawieszenie nie hałasuje? Autem buja i zawieszenie niezbyt przyjemnie radzi sobie na wybojach, na ostrych zakrętach też nie polecam raczej szybko się poruszać. Trwałość tapicerki i gąbek, nasz egzemplarz ma niecałe 80 tysięcy kilometrów i nie ma tutaj żadnych przetarć na fotelach, ale gąbki są, no to często w budżetowych autach takie bardzo, bardzo miękkie. Proszę, masz. Masz, Mija, masz. <laughs> Nie smakuje mu przekąska. No, dobry piesek, dobry. Nie, nie wolno jeść na wizji, prawda? Tak. Dbajcie o bezpieczeństwo swoich piesków.